Bardzo się cieszę na, na to nagranie. Cieszę się na każde nagranie i spotkanie z Państwem, ale tutaj jakoś wyjątkowo się cieszę, bo będę mówił o arii, którą bardzo lubię, która pochodzi z dzieła, które bardzo cenię. To jedna z moich ulubionych oper. Cóż to za dziełko i dlaczego takie cenię? Zaraz się wytłumaczę. L'Elisir d'Amore. Napój miłosny. Autor Gaetano Donizetti. A więc za co lubię tę operę? Za to, że ona ma taki świetny balans, że muzyka idealnie przystaje do treści, świetnie oddaje atmosferę tego, tej, tej historii. Historii, która jest taka wesoła, wesoła, ale do czasu, taka słodko-gorzka. Do, jeden z bohaterów się nazywa zresztą Dulcamara, czyli słodko-gorzki. To jest bardzo znamienne. I w tej operze jest aria, a właściwie romans, a więc nastrojowa aria, romanza. Zaraz pod sam koniec. O. Tak zwany romans Nemorina. W ogóle, proszę Państwa, co ja trzymam w ręku? Co to, co, co, co to, co to za nuty? Co to, co to, to za książka? To się nazywa mm, wyciąg fortepianowy. Jest to opera w całości, przy czym partia orkiestry zostaje zredukowana do fortepianu. Stąd nazwa wyciąg fortepianowy. No, ale normalnie tu są rozpisane też głosy dla mm, solistów, jest treść opery, nazwa numeru, czyli cavatina, to gra fortepian, tutaj mamy, że to będzie śpiewał Nemorino, obserwując Adinę, która czyta, więc też mamy didaskalia, uwagi, to co się powinno dziać na scenie, aczkolwiek współcześnie dzisiaj reżyserzy raczej nie przestrzegają tych didaskaliów i mają swoją wizję, która czasami odbiega od tego, jak to, jak to sobie wymyślili kompozytor z librecistą. A więc wyciąg fortepianowy, czyli zapis całej opery, przy czym nie ma tutaj orkiestry, tylko jest yy, fortepian. No i właśnie, proszę Państwa, ten romans zajmuje kawałek tej strony, tej, tej, czyli mamy dwie strony i kawałek, i jeszcze maleńki kawałek tutaj, czyli de facto trzy strony. A ile emocji, a ile piękna. Cóż to za historia? Bardzo zabawna, Opera, akcja jej się dzieje gdzieś na wsi, pogodny, słoneczny dzień. Wieśniacy to oczywiście wyidealizowana grupa, nie widzimy ich tutaj, jak przerzucają gnój czy doją krowy, tylko odpoczywają sobie po pracy, przygotowują się na weekend. Wśród tych wieśniaków jest taki skromny, przepraszający, że żyje, troszeczkę wycofany Nemorino. Nie chcę powiedzieć główny bohater, bo w operach komicznych nie ma głównego bohatera. Tutaj zawsze jest, czy raczej przeważnie jest bohater zbiorowy, każdy jest równie ważny. I ten bohater czołowy, tak go należy nazwać, Nemorino, to jest taki właśnie wieśniak zakochany w najładniejszej dziewczynie we wsi i najbogatszej. Ona się nazywa Adina. I zwraca uwagę na Nemorina, ale oczywiście pogrywa sobie z nim i okazuje mu lekceważenie. We wsi pojawia się za to szarmancki uwodziciel, playboy w mundurze Belcore. Belcore, który uderza do Adiny, a ta, żeby zrobić na złość biednemu Nemorinowi, przyjmuje jego oświadczyny, wręcz chce zostać jego żoną. Nemorino szuka ratunku, we wsi pojawia się szarlatan, oszust, ale jak się później okaże, bardzo sympatyczny, ów Dulcamara, który sprzedaje chłopakowi napój miłosny, który ma, który ma sprawić, że Adina go pokocha. Ale tak naprawdę to jest butelka mocnego wina, za którą biedny Nemorino płaci wszystko, co ma. Oddaje wdowi grosz. Jest tak biedny, że go nie stać na kolejną butelkę, a jedna to tylko powoduje u niego kaca, a nie uczucie Adiny, więc żeby kupić kolejną, zaciąga się do wojska. I Adina, orientując się, że sprawy zabrnęły za daleko, że no, chłopak jest gotów umrzeć na wojnie, a wszystko z powodu jej kaprysów, no nagle wyjawia swoje prawdziwe uczucia i całość kończy się happy endem. Ta postać Nemorina jest kapitalną postacią, proszę Państwa. To nie jest jakiś namiętny kochanek, który będzie tutaj śpiewał jakieś energiczne arie. Już samo jego imię jest imieniem bardzo mówiącym. Nemorino. Nemo, Nemo. Pamiętacie Państwo takiego bohatera z powieści Julesa Verne? Nikt. Nemorino. A to jest nawet jest, to jest ktoś mniej niż nikt, bo Nemorino to jest mały nikt, taki niektuś. Tak ma na imię nasz bohater. No i też jest bardzo zabawna, widzimy perypetię tego naiwnego nieco chłopca, który się upija. Jak się upija, to wstępuje w niego animusz, zaczyna coś tam się popisywać. A akcja brnie w zawrotnym tempie do szczęśliwego finału, śmiesznie, wesoło, szampan, bąble, balony, imprezy, śmiechy, chichy i nagle Nagle, proszę Państwa, pojawia się łza. To jest bardzo typowe albo bardzo częste w operach Donizettiego, że jest bufonada, cyrk i nagle kilka nut, które po prostu uderzają w zupełnie inną strunę, które powodują, że się wzruszamy. I za to właśnie Donizettiego uwielbiam. Donizetti, proszę Państwa, kompozytor ponad siedemdziesięciu oper, żył krótko, prędko. To jest kompozytor z początku wieku dziewiętnastego, który tworzył między Rossinim a Verdim. Napój miłosny to jego z najczęściej wystawianych oper, jeszcze jest Łucja z Lammermoor. Generalnie ostatnio jest taki trochę renesans na dzieła Donizettiego, coraz więcej jest ich w repertuarze teatrów operowych. Ale wracam do naszego romansu Nemorina. Donizetti jest kompozytorem epoki bel canta. Hmm, czyli jednak wróciłem znowu do Donizettiego. Bel canto, czyli co? Czyli piękny śpiew, ale to jest też taka filozofia, która zakłada, że śpiewem można wyrazić wszystko. Wtedy w operach nie dopuszczano mówienia, krzyczenia, nie wiem, harczenia, wrzasku, tego, co spotykamy już na przykład w operach Pucciniego, czyli na początku wieku dwudziestego. Nie. Zakładano, że śpiew jest w stanie wyrazić wszystko. I krzyk, i rzężenie, i harczenie, i, i, i wszystko. Wszystko musiało być takie stonowane, wszystko musiało być przyporządkowane, podporządkowane linii yy, wokalnej. Orkiestra schodziła troszeczkę na dalszy plan, nie była yy, eksponowana. I często się oskarża Donizettiego, że no właśnie, on orkiestrę traktował po macoszemu, że nie potrafił pisać na orkiestrę, z czym się kompletnie nie yy, mogę zgodzić. Owszem, no nie był takim wirtuozem orkiestry jak Beethoven czy Berlioz komponujący w jego czasach, ale miał naprawdę świetne pomysły. I romans Nemorina jest tego przykładem. Bohater śpiewa tę arię w momencie, kiedy wydaje mu się, że Adina, że Adina chyba może jednak go kocha i ma nadzieję, że to jest prawda. Bo jeżeli nie, no to on chce umrzeć. Troszkę desperacji, trochę smutku, trochę rezygnacji i kropelka nadziei w tej arii jest. Ale zdecydowanie przeważa w tej arii uczucie smutku. Skąd ten smutek się bierze? No nie tylko bierze się z minorowej, czyli smutnej tonacji, ale także zastosowania pewnego chwytu instrumentalnego.
Arię rozpoczyna harfa, potraktowana bardzo konwencjonalnie. Po prostu on tak sobie plumka, plum, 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 ale po chwilki, po chwili pojawia się drugi bohater tej arii, drugi obok tenora, mianowicie fagot. Fagot, instrument bardzo rzadko wykorzystywany solowo w operach. Po co jest fagot? On, jego specyficzna, taka ciemna, nieco przymglona barwa powoduje, że jest wykorzystywany, gdy ma być groźnie. On tak fajnie zaciemnia barwę orkiestry, albo też jest stosowany w momentach groteskowych. Bo to jest instrument, który tak śmiesznie potrafi gdakać. Ma taką śmieszną, śmieszną barwę. Ale Donizetti dostrzega w nim zupełnie coś innego. Daje mu, in, daje mu szansę, by stać się instrumentem, który opowiada o, o miłości, o smutnej, o smutnej miłości. I to właśnie fagot wprowadzi piękną melodię tego e, romansu. Fagot ten romans zacznie i on też pojawi się pod koniec, jest więc wstępem i puentą tej arii. Jest czymś więcej. Jest, proszę Państwa, takim przyjacielem Nemorina. Ma się wrażenie, że Nemorino zwierza się właśnie fagotowi, że to jest bardzo intymna rozmowa. Fagot, Nemorino i Nemorino mu opowiada, a fagot mu odpowiada, mhm, tak, tak, rozumiem cię, tak, oczywiście współczuję, oj biedny, ty, współczuję ci bardzo, Nemorinku, bardzo, bardzo ci współczuję. Kapitalny e, pomysł Donizettiego, żeby właśnie wydobyć z tego gąszczu orkiestrowego ten niedoceniany w operze instrument. Mam nadzieję, że udzieli się Państwu mój entuzjazm dla tej arii, że, że spodoba się Wam. Słuchajcie więc proszę, jak piękna ta melodia, jak pięknie Donizetti właśnie buduje nastrój, wykorzystuje to specyficzne brzmienie fagotu. No i mam nadzieję, że to nagranie, które dla Państwa wybrałem, przypadnie Wam również do gustu.
Una furtiva lagrima Negli occhi suoi spuntò quelle festose giovani invidiar sembrò, che più cercando io vo, che più cercando io vo. Mamma, sì, mamma, lo vedo, lo vedo. Un solo istante i palpiti del suo bel cor sentir, i miei sospir confondere per poco a suoi sospir. I palpiti, i palpiti sentir, confondere i miei co suoi sospir. Cielo si può morir, di più non chiedo, non chiedo. Oh, cielo, si può, si può morir, di più non chiedo, non chiedo. Si può morir.
Si può morir d'amor.